Szanowni Państwo, zapraszamy na drugie spotkanie z panią profesor Iwoną Rusek. Panią profesor Uniwersytetu Białostockiego, specjalistkę między innymi od Berendta,
Zgadza się.
niesamowicie płodną autorkę dramatów radiowych. Ja już się boję, co będzie w przyszłym roku, bo co roku wydajemy dramaty radiowe. Jestem zachwycony, że w ogóle możemy wydawać dramaty radiowe. I to już jest 10 dramatów.
Tak.
Opowiedz, pierwsza sprawa, dlaczego w ogóle dramaty radiowe? Skąd się wzięły w Twoim życiu? Dlaczego tak dużo? Dlaczego, wiesz, to są takie ilości? I jak to wygląda? Gdzie te dramaty tak naprawdę żyją, oprócz radia?
Ojej.
Za dużo pytań.
<laughs> Jeżeli chodzi o pisanie, to to jest tak, że ten świat baśni, ponieważ pisanie wyrasta z baśni, z opowieści naszych najbliższych, mamy, babci, taty, takich osób, które nas kochają, które poświęcają nam czas i to są tacy pierwsi opowiadacze, to są pierwsze teatry wyobraźni, jakie my przeżywamy w naszym życiu i każdy z dzieciństwa na pewno pamięta taką kochaną osobę, która mu taką baśń opowiedziała. Na pewno mamy takie ulubione baśnie albo wymyślone, albo czytane. Ja też mam takie, które były mi czytane, ale mam też takie, które były wymyślone. Albo to było po dobroci, albo to było szantażem, <laughs> bo często jako dzieci też tak robimy. Więc ja po prostu byłam od dzieciństwa nasycana takim przepięknym światem baśni, wyobraźni, właśnie mojego taty, mojej babci, mojej mamy. Fantastyczne było to, że po prostu oni też dbali o to, żeby kupować piękne baśnie, bardzo dobrych autorów z pięknymi ilustracjami, więc ja od dziecka mogłam obcować z taką najwyższej jakości sztuką. Oczywiście nie zdawałam sobie z tego sprawy, jak to na mnie działa, jaki to ma na mnie wpływ. Niemniej jednak ten język w baśniach, melodia, ten rytm, to, że ta opowieść ma początek, środek i zakończenie, że są bohaterowie, że są charakteryzowani, no po prostu ten cały sens, bo jednak opowieść musi mieć sens i musi mieć też jakiś morał. To wszystko było w tych pierwszych baśniach, w tych pierwszych opowieściach. No i przede wszystkim właśnie przepiękne, przepiękne ilustracje, które potem pozwalały, że kiedy zamykamy oczy, one cały czas żyją w naszej wyobraźni, rozgrywają się ciągle w naszej duszy, czy zasypiamy, czy śnimy, czy potem jak jesteśmy na jawie. Więc to był taki początek, który jest szalenie ważny. On mnie zapłodnił, on mnie zainspirował. Było to dla mnie takim czymś zupełnie naturalnym, że opowieści, że baśnie, że ten niesamowity świat jest częścią mojego świata, że to nie jest jakieś rozgraniczenie na coś, co jest na zewnątrz i coś, co jest moje.
Myślę, że dobra opowieść mityczna, baśniowa niesie ze sobą taki czar, który sprawia, że po prostu my jesteśmy częścią tej historii. To trochę tak jak Mickiewicz mówił, że kiedy słuchamy mitów, sami urabiamy się wewnętrznie na bohaterów tych mitów, że one wchodzą w nas, w naszą skórę, w nasz krwiobieg, nas zapładniają, stają się właśnie częścią naszej natury. I ja muszę powiedzieć, że ja czegoś takiego właśnie w swoim życiu doświadczyłam, jestem za to bardzo wdzięczna i cały czas noszę w pamięci, w duszy, w sercu, po prostu też w swoim ciele właśnie te wieczory, kiedy bajki były mi opowiadane i czytane, albo właśnie potem był kolejny etap, kiedy mój tato zaczął kupować mi takie bajki na projektor i wtedy pierwszy, to jest coś niesamowitego, ponieważ wtedy w moim domu rozgrywał się teatr. Gaszone było światło i po prostu na ścianie rozgrywały się niesamowite opowieści. Ja jeszcze nie potrafiłam czytać, ale po kilku takich seansach dziecko łapie to wszystko i natychmiast potrafi te opowiadać, albo samo opowiada, albo po prostu udaje, że czyta, albo do tych ilustracji stwarza opowieści. Więc to był taki bardzo naturalny, bardzo naturalny proces i on też spowodował, że ja zaczęłam bardzo dużo czytać, że to było zupełnie naturalne, żeby czytać, żeby szukać baśni, opowieści, cały czas po prostu być w tym nieprawdopodobnym świecie. Ja zresztą do dzisiaj zbieram baśnie, kolekcjonuję i bardzo lubię je czytać, ponieważ to mnie nieprawdopodobnie relaksuje. Ta opowieść, która płynie, która w nas wchodzi i sprawia, że po prostu nagle przenosimy się do innego świata, w którym wszystko jest możliwe, no i w którym po prostu właśnie piękno, przede wszystkim piękno języka, piękno formy jest czymś, co jest zupełnie naturalne. I dla mnie pisanie, tworzenie, taka rozkosz związana z językiem, z jego melodią, z tym, że na przykład mogę coś czytać, co jest pięknie napisane, piękną polszczyzną, że mogę słuchać ludzi, którzy pięknie mówią, pięknie opowiadają, to było dla mnie czymś no, wspaniałym, to było jakąś formą relaksu. Czytanie, nie wiem, Żeromskiego, Mickiewicza, po prostu tej pięknej frazy, niesamowicie bogatego języka, słownictwa. Ja też czasami nie rozumiałam, jeszcze będąc małym dzieckiem, co to są za słowa, więc brałam słownik wyrazów obcych i po prostu szukałam, żeby się tego nauczyć. Takie było we mnie nienasycenie tym światem i to jest do tej pory. Myślę, że to jest związane właśnie z taką ciekawością, z taką miłością niesamowitą do języka, do literatury, ale przede wszystkim do tego, co za pomocą języka możemy stworzyć, ponieważ pisząc, Pisarz jest na początku procesu. W momencie, kiedy jego pióro dotyka kartki, powstaje świat, który później, kiedy oddajemy, kiedy napiszemy tekst i oddajemy go reżyserowi, oddajemy go muzykowi, oddajemy go aktorowi, to go uruchamia. My jesteśmy na początku tej drogi. I to jest niesamowite, że później z tego, co my stworzymy, lepione są inne dzieła, poprzez inną wrażliwość, poprzez inne doświadczenie, poprzez inną świadomość. Ponieważ ja jak piszę tekst, to ten, który go czyta, obcuje bezpośrednio z moim poziomem świadomości, z tym, jakim ja jestem człowiekiem. I też potem, kiedy oddaję ten tekst i ktoś go przerabia, ktoś coś z nim robi, to wtedy ja też mogę zaobserwować ten proces wewnętrzny, który u tego człowieka zachodzi. Mogę też wiedzieć, kim on jest, gdzie jego oko jest skierowane, jakiego rodzaju ma doświadczenie za sobą, jaką pracę wykonał, czy na poziomie duchowym, czy na poziomie cielesnym. To wszystko poprzez tekst można przeczytać. I poprzez mój, i poprzez kolejne warstwy, poprzez to, co się z tekstem dzieje. Czy robi to reżyser, czy robią to aktorzy. Także to jest fascynujący proces, który zaczyna się w świadomości pisarza, w jego wyobraźni, w jego sercu i potem to, jak można obserwować, co się z tym dzieje. Ale to jest najbardziej takie wspaniałe, że właśnie na początku tutaj jest to ten taki boski akt twórczy, który jest niesamowity i bardzo ciekawie jest też podczas tej pracy, bo jednak pisanie jest ciężką pracą, jest procesem, jest procesem fizycznym i jest procesem duchowym. I to myślę, że bardzo wiele osób ma takie doświadczenie, że kiedy coś pisze, to jest zmęczony fizycznie. To jest coś niebywałego. Takie też doświadczenie w ciele, które się odbywa przy akcie pisania. Ale to jest też <clears throat> bardzo interesujące, żeby też siebie w tej pracy twórczej, w tym akcie też siebie obserwować, żeby tego nie zagubić. I tutaj nie chodzi o tworzenie ego, o pompowanie jakiejś takiej swojej niezwykłości. Chodzi jednak cały czas o taką bardzo dużą uważność i świadomość tego procesu, który się odbywa i tego, kim ja jestem w tym procesie, jakie jest moje miejsce i czy ja, robiąc kolejne teksty, pisząc kolejne teksty, tworząc je, czy ja się rozwijam. Bo praca będzie miała wtedy sens, kiedy każdy tekst będzie lepszy. Nie, że one są wszystkie płaskie albo są letnie, bo to jest taka jałowość i wtedy jest taka byle jakość i wtedy się zupełnie nie rozwijamy i jako twórcy, i jako ludzie. Więc w tym procesie pisania, w tym procesie tworzenia bardzo ważna jest uważność, oczywiście taka, żeby być tu i teraz. I w tym tu i teraz, żeby po prostu obserwować siebie, jak ta myśl biegnie, żeby na przykład zaobserwować, w którym momencie się jaka myśl pojawia, w którym momencie pojawia się jaka idea i czy ja jestem na poziomie pomysłu, czy jestem na poziomie idei. Bo bardzo ważne jest, kiedy zaczynamy coś pisać, no żeby się zastanowić, czy ja mam pomysł, Czy ja chcę coś przekazać ważnego? Czy ja się chcę skonfrontować z jakąś bardzo ważną ideą, z jakimś ważnym źródłem, z jakąś wartością. I wtedy ta praca wygląda zupełnie inaczej, bo bardzo często są różnego rodzaju mody i wtedy możemy nim ulec, ponieważ to jest takie łatwe. Wszyscy o tym piszą, wszyscy tego chcą, na pewno to wezmą, zrobią i tak dalej, i tak dalej. Ale jesteśmy wtedy na poziomie pomysłu. To jest zupełnie co innego niż taki prawdziwy akt twórczy, kiedy musimy się zmierzyć z jakimś bardzo ważnym problemem, a on zazwyczaj jest związany z tym, co najważniejsze, czyli z życiem, ze źródłem życia, z nami, jako ludźmi. Więc mnie bardziej w tej pracy twórczej związanej z pisaniem dramatów radiowych, czyli tekstów do radia, bardziej mnie interesuje to, żeby jednak mierzyć się z jakimiś takimi bardzo ważnymi wartościami, sytuacjami ludzkimi, żeby też cały czas sobie dawać wyzwanie. Zastanawiać się, słuchaj, no ale dobrze, ale czy jesteś w stanie to zrobić? Czy na przykład jak napisałaś ileś takich tekstów, to okej, czy jesteś w stanie zostawić to i napisać coś innego? Czy masz w sobie taką odwagę, taką gotowość, żeby masz już tam coś wyrobione i nie iść w to, prawda, bo tutaj ci dobrze idzie, fajnie, super, wszyscy cię chwalą. Czy jesteś w stanie zrobić coś nowego? Czy jesteś w stanie się w ten sposób czegoś o sobie dowiedzieć i po prostu i to zrobić? I <clears throat> muszę powiedzieć, że tutaj jakby szukam cały czas takich nowych opowieści, przede wszystkim też nowej formy, języka, mierzę się z tym. Jest to trudne, czasami przychodzą zwątpienia, ale to jest właśnie znowu ta uważność, to obserwowanie siebie, dlaczego mam zwątpienie, czy dlatego, że to jest moje ego cierpi, czy z jakiegoś innego powodu, czego się mogę o sobie dowiedzieć w tym akcie twórczym, w tym wyzwaniu, które sobie daję, czego się mogę dowiedzieć o sobie jako o człowieku i o sobie jako o pisarzu, bo każde doświadczenie tutaj może posłużyć, jeżeli je w odpowiedni sposób przetransformujemy, jeżeli nie pójdziemy na taki poziom no właśnie jakichś grymasów, kaprysów, niezadowolenia, to wtedy po prostu jesteśmy w stanie to przetransformować wewnętrznie na coś bardzo, bardzo ciekawego, jakiegoś dobrego doświadczenia w sensie twórczym. Nie? Bo pisanie tutaj to jest ciągłe bycie, ciągła uważność związana z tym, co w życiu najważniejsze. I tutaj w tym wstępie, który <clears throat> takim króciutkim, który napisałam do tego drugiego tomu dramatów radiowych, napisałam o praktyce ciszy. Ponieważ Zauważyłam właśnie poprzez taką pracę też ze sobą, że jednak cisza jest w moim pojęciu, nie wiem jak dla innych artystów, ale jest jednak źródłem, w którym mogę zaobserwować właśnie, jak proces twórczy powstaje. Mogę zobaczyć, poczuć, to są różne formy doświadczania tego, jak zaczyna się ten proces twórczy, jak mogę dotrzeć do źródła. To jest bardzo, bardzo ciekawe. To zachęcam Państwa, jak czasami macie okazję czy możliwość coś zrobić, bo często jest tak, że puszczamy jakąś melodię, jakąś muzykę, coś robimy i coś tworzymy. A ja zauważyłam, że po prostu nie jestem w stanie w całości oddać się i w całości tego procesu przeprowadzić, jeżeli właśnie mam jakieś przeszkadzajki, więc cisza, w której mogę dotrzeć do źródła własnego i idei, jest czymś naprawdę fascynującym i praktykowanie tego wgłębiania się w siebie podczas procesu, podczas aktu twórczego, jakim jest pisanie, bo pisanie dla mnie jest jakąś taką formą, tak jak tutaj Maja też mówiła przepięknie o poezji, to też jest pisanie, o muzyce. To są wszystko formy misteryjne, formy, gdzie spotykamy się ze sobą i z czymś, co jest ponad, co nas przekracza. I to jest w jakiś sposób ciekawe, żeby być cały czas uważnie z tym źródłem i nauczyć się no, po prostu coraz częściej czerpać z tego niesamowitego źródła. To jest bardzo inspirujące.
Ale jest też tak, że doświadczenie, zbierasz doświadczenie chociażby poprzez to, że jesteś w czasie nagrywania tych audycji, prawda?
Tak.
I to mówiłaś kiedyś na poprzednim spotkaniu, na którymś z spotkań, że obserwujesz aktorów, jak oni pracują.
Tak. Tak.
Bo to jest, też mnie to interesuje, czy pisząc to, to już widzisz postać, która by to mogła zagrać.
Nie, nie. Ja po prostu oddaję to reżyserowi, ponieważ uważam, że moją kompetencją jest napisać bardzo dobry tekst. I to jest wbrew pozorom bardzo trudne zadanie. Napisać tekst, który weźmie reżyser i reżyser dźwięku i oni ten tekst zobaczą i usłyszą. To jest prawdziwe zadanie dla tego, który pisze na przykład do radia. I to jest wystarczająca ilość pracy, którą trzeba włożyć, świadomości, warsztatu, talentu, rzemiosła, żeby taki tekst stworzyć, żeby dać komuś coś takiego, co go uruchomi i on już nie będzie musiał siedzieć, skreślać, coś wymyślać, dopisać, sztukować i wtedy po prostu powstają koszmary i od razu wtedy jak się ten tekst taki dosztukowany czyta, albo jak się go słucha, To od razu wiadomo, że on nie został napisany jednym ciągiem. Że tam coś już się robiło i że to nie ten, który to zainicjował, tylko może ktoś inny, może go coś zainspirował, albo ktoś inny dopisał, nie? To czuć na poziomie takim energetycznym tego tekstu i potem jak jest to dzieło zrobione. Więc najważniejsze zadanie osoby piszącej polega na tym, że po prostu najważniejsze, najprostsze, ale najtrudniejsze, że trzeba wykonać dobrą pracę, napisać naprawdę świetny tekst, żeby on miał swoją melodię, żeby on był po prostu tekstem, który się nadaje do realizacji w radio. Bo to jest co innego napisać tekst na scenę, co innego napisać tekst do teatru, telewizji, a co innego jest napisać tekst, który będzie realizowany audio, czyli jako słuchowisko, ponieważ mamy do dyspozycji tylko słowo, dźwięk i ciszę. Nie mamy obrazu. Nie możemy emocji zrobić z najazdem na twarz aktorki. Musimy tak skonstruować tę postać, musimy tak skonstruować jej wypowiedzi i dialogi, bo mamy tylko monolog i dialog w radio, żeby to wszystko, ci, którzy są po drugiej stronie, zamykając oczy, oni to poczuli w sobie i powiedzieli, tak, to jest część mojego doświadczenia, ja też, tak, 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 to jest prawdziwe, tak, tak jest. Więc to jest najważniejsza robota, którą trzeba wykonać, kiedy się siada przed pustą kartką papieru i kiedy ten świat trzeba po prostu stworzyć, żeby on zagrał, żeby on zagadał, żeby on zaśpiewał, żeby nie tylko ja, ale też inni go słyszeli. Więc ja nie skupiam się nad czymś takim, że będę wybierała reżyserowi aktorki albo aktorów. Tak jak mówię, no staram się po prostu tak stworzyć ten świat, żeby on mu zagrał w duszy i żeby on po prostu zamknął oczy, przeczytał to i powiedział, okej, dobra, ja wiem, kto to zagra, nie? Kto ma takie możliwości, albo dla kogo to będzie wyzwaniem. I to już tutaj kończą się moje kompetencje. Ja wykonuję swoją pracę.
Ale byłaś zadowolona. Kiedyś mi powiedziałaś, że byłaś zadowolona z wyborów, w takim razie reżyserów.
Że byłam ja zadowolona. Ja zawsze jestem zadowolona.
Tak. A ty jesteś zawsze zadowolona.
<laughs> Tak, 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 ponieważ to
Jechaliśmy 3 godziny, więc bardzo cały czas była zadowolona.
<laughs> już jest kwestia pracy tej osoby, no nie? I wtedy po tym, jak ona czyta tekst, jak ona dobiera aktorów, jak ona to wszystko robi, no to też właśnie widać poziom, tak jak mówię, poziom świadomości tej osoby. I ja nie widzę powodu, dla którego mam się wtrącać, mam komuś coś ustawiać. W momencie, kiedy...
Czy jesteś cichym obserwatorem w czasie tych spotkań?
Tak. Tak, dlatego, że wtedy jest to tak stresująca sytuacja, nagranie dla reżysera, dla aktorów, że jeżeli jest żyjący autor i on jeszcze przychodzi do studia i jest w tym studio, no więc uważam, że nie wolno po prostu dokładać stresu, ponieważ ci ludzie przychodzą, żeby zrobić najlepszą robotę. Oni tam przychodzą z miłością Przychodzą ze swoją pasją, ze swoim talentem, ze swoim doświadczeniem i oni przychodzą po to, żeby zrobić to jak najpiękniej, jak potrafią. Jeżeli jest jakiś problem na bieżąco do rozwiązania, coś się dzieje z tekstem, coś trzeba dopisać, to ja wtedy mogę to zrobić. I czasami jest tak, że to robię. Natomiast nie wtrącam się, ponieważ uważam, że no, jest to
Innych kompetencji.
nieprofesjonalne, po prostu nieprofesjonalne, żeby przyjść na nagranie i tam palcem coś ustawiać albo mówić, jak coś ma być zrobione. Ponadto jest to też piękne, kiedy można zobaczyć i to jest wspaniałe dla autora, kiedy przychodzi i nagle widzi wspaniałych artystów, wspaniałego reżysera, reżysera dźwięku, muzyków, dla których ten tekst ożył i oni włożyli w to swój talent i jest piękna muzyka i oni grają i nagle się słyszy te słowa, które pisało się gdzieś na kartce i one potem się mówi głośno, czyta sobie to głośno, żeby zobaczyć, jak to płynie, czy ten tekst jest spójny. I nagle po prostu słyszy się je wypowiedziane przez inne osoby i to jest magia niezwykła, która pokazuje, jak sztuka, jak literatura ma w sobie wielki zaród życia. Jak jest piękna, jak jest wspaniała. I wtedy są takie momenty, kiedy wierzy się w to, co mówili romantycy, że słowo jest energią, że słowo jest mocą. I ponieważ jak się to tworzy, to właśnie z tą, tak jak powiedziałam, z tą uważnością i z tą świadomością, ponieważ potem to inni ludzie biorą, przetwarzają, to nabiera formy, ale cały czas jest ta energia słowa, którą też oni poprzez swój talent dokładają. I to jest coś niesamowitego, więc jakby na osobie piszącej, która jest na początku procesu, spoczywa bardzo duża odpowiedzialność. Dlatego taki człowiek, moim zdaniem, to jest taki ktoś, kto powinien chyba nieustająco się uczyć i tak jakoś siebie doskonalić i jako twórca, jako profesjonalista, jako człowiek. Więc takie wchodzenie gdzieś tam komuś do studia i go przestawianie, to myślę, że nie jest dobre. Ale dlaczego ja tam chodzę? Nie po to właśnie, żeby stresować, tylko dla osoby piszącej, bo to pisanie jest też w samotności. Jest w ciszy, jest w samotności, jest w tym skupieniu i też jest taka walka, taka niepewność, czy dobrze to robię, czy ta melodia, czy tutaj jest dobrą konstrukcja. Bardzo często jesteśmy sami w tym i nie mamy się z kim skonfrontować, bo to jest taka mała roślinka, która rośnie, ją trzeba chronić. I później jest ten moment tej konfrontacji, więc myślę, że to jest takie piękne, to co możemy zrobić, to co możemy stworzyć.
Napisałaś tych sztuk 16 już teraz jest, czy?
Och, tak, chyba więcej nawet.
Już więcej.
I w dalszym ciągu piszesz, masz pracę zawodową, piszesz kolejne książki.
Tak.
Teraz możemy już powiedzieć o Berencie, że wychodzi? Czy
Berendt wyjdzie pod koniec roku, ale teraz wyjdą dwie książki. Jedna o Słowackim i o Mickiewiczu, druga o Wyspiańskim, którego też bardzo kocham, więc to już za chwilę.
kolejne? Jak to, wiesz, jak znajdujesz czas w ogóle na pisanie i jak ten proces wygląda? Czy masz te tak zwane deadline? Bo wiem, że na zamówienie też są te teksty pisane.
Tak, czasami są takie teksty, które ktoś prosi, żeby napisać właśnie dramat radiowy, więc wtedy się nad tym po prostu zastanawiam się, czy jestem w stanie to zrobić. No i wtedy po prostu najpierw jest ten proces przygotowawczy, więc po prostu dużo czytam, jeżeli to jest na przykład tak jak o Wandzie Rutkiewicz miałam napisać tekst, więc najpierw po prostu przeczytałam wszystko, co było o Wandzie Rutkiewicz, obejrzałam wszystko, co było o Wandzie Rutkiewicz i potem po prostu położyłam się na łóżku i się zapytałam sama siebie, co ja chcę zrobić, co ja chcę pokazać, co jest najważniejsze w tej opowieści, co jest najważniejsze w tej kobiecie, co było dla niej najważniejsze. I pomyślałam sobie, że dla niej jednak najważniejsza była wolność. I napisałam tekst o wolności. I tytuł jest Wanda znaczy wolność. A są takie teksty w większości, które po prostu są wynikiem jakiegoś opętania, bo czasami jest tak, że przychodzi jakiś pomysł, jakaś idea i jesteśmy po prostu tym opętani i w ogóle nie możemy sobie dać z tym rady. I miałam taką sytuację z tym tekstem, który jest w tym drugim tomie, on jest o Mickiewiczu. Po prostu opętał mnie zupełnie Mickiewicz i to w ogóle nie opętał mnie na jakichś takich poziomach lirycznych, poetyckich, jakichś w ogóle mistycznych, na jakichś wysokich diapazonach, tylko po prostu opętał mnie ze swoją kochanką Karoliną Sobańską i ta historia za mną chodziła po prostu, jak oto powstały sonety krymskie Mickiewicza właśnie w trakcie jego niesamowitego romansu, jego wielkiej miłości do carskiej agentki. I ten temat mnie zupełnie opętał, no i do tego stopnia, że po prostu usiadłam i w miesiąc napisałam ten tekst, wysłałam go na konkurs i wygrałam główną nagrodę Script Pro, co byłam w ogóle bardzo zdziwiona, bo wydawało się, że to w ogóle się nie, że to jest w ogóle niemożliwe, żeby taka, pomyślałam sobie, ramotka, nie, tego, przeżywałam takie od ekstazy, prawda, że wspaniale, że w ogóle cudownie.
No właśnie, powiedz więcej na ten temat.
Myślę, że po prostu Mickiewicz przychodził do mnie do domu, wtedy po prostu mieliśmy jakieś wizje, jakieś rozmowy. Oczywiście Wacław Berent był wtedy bardzo nieszczęśliwy, ale powiedziałam: Wacław, Wacław, poczekaj, po prostu wrócę do ciebie.
Pierwsza miłość, tak, pierwsza miłość.
No i tutaj ja z tym Adamem, a potem znowu właśnie miałam takie momenty, tak jak mówię, w tej samotności, kiedy się pisze, kiedy jeszcze właśnie jakiś taki szalony temat zupełnie dziwny. Ja to jeszcze się starałam pisać w takim języku ich, prawda? Więc ja też się naczytałam, się nasyciłam się tym, żeby to było w tej konwencji, w tym języku, w tej elegancji, w tych wszystkich smaczkach. Myślę sobie, nie, to w ogóle jest niemożliwe. I potem ku swojemu zdziwieniu okazało się, że po prostu, że wygrałam cały ten konkurs.
Bardzo ważne.
Więc to było, ale to jak leżałam w hotelowym pokoju po tej całej gali, to pomyślałam sobie, że najważniejsze jest, żeby wierzyć sobie i wierzyć w siebie.
Że to jest ta nauka, która z tego wynika, bo są nagrody, przychodzą, nie przychodzą, różne rzeczy się w życiu wydarzają, a ja po prostu pomimo tych zwątpień właśnie, które miałam, jakoś uwierzyłam w siebie, w ten projekt, że dam radę, że napiszę, że to jest fajne, że to jest coś tam. I ostatniego dnia, ostatniej godziny, kiedy był ten termin, ja to wysłałam, w międzyczasie jeszcze popsuł mi się komputer, więc ja pomyślałam sobie, że to jest jakiś znak z kosmosu, że jednak nie powinnam tego wysyłać. Po czym poszłam, położyłam się, porozmawiałam sama ze sobą, przyszłam do komputera, mówię: stary, no po prostu nie rób tego.
Odpalasz.
Odpaliłam go, wszystko się włączyło i w ostatnim momencie wysłałam to zgłoszenie i po prostu kiedy przechodziłam przez kolejne etapy, myślałam sobie, no to po prostu to są jakieś czary. No i czasami tak jest, proszę Państwa, że właśnie to jest objaw opętania, objaw choroby, szaleństwa, po prostu jakiejś niezdrowej fascynacji. No i po prostu tak się to kończy.
I to Państwo mogą znaleźć w dwóch tomach <laughs> wydanych przez nasze wydawnictwo w tym momencie. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.